Słuchajcie, martwię się o Kubę Midela. Na filmie sprzed tygodnia mówi tak,
Inwestuję w mieszkania, które mają minimum dwadzieścia pięć dwadzieścia osiem metrów.
a pół roku temu mówił tak.
Mieszkanie piętnaście metrów kwadratowych.
Kupiłem sześć sztuk.
Tydzień temu?
Mam takie mieszkania dwa mniejsze, które wynajmują się najlepiej. To jest dwadzieścia jeden metrów i nawet siedemnaście metrów. Tam jest gigantyczna stopa zwrotu, takie po prostu kupiłem, ale nie jestem z takimi mieszkaniami.
Pół roku temu.
Inwestycja w Luboniu, piętnaście metrów kwadratowych, ogromne okno dla singla, studenta, osoby, które tutaj pracują, ma się tylko przespać. Jest to bardzo fajny pokój hotelowy. Polecam, czekam na odbiór. Najlepszego.
Boję się o jego pamięć, czy wszystko z nią w porządku. Boję się też o te kawalerki w Luboniu. Wyobraźcie sobie, że jesteście kawalerką w Luboniu. Pół roku temu wasz papa was chwali, a po pół roku mówi, że jesteście do niczego. Jak byście się czuli jako kawalerka? Czy one samotnie spędziły święta? Czy jest im ciepło tej zimy? Wystarczy.